Cześć, nazywam się Piotrek Konopka i witam Was w kolejnym 228 już odcinku z cyklu Piotrek Dobra Rada mówi o pracy zdalnej. Dzisiaj znowu powiem kilka słów na temat pokolenia Z. Dla przypomnienia, pokolenie Z to są te osoby, które urodziły się po 1995 roku, czyli mają około 16-25 lat. I dlaczego ta grupa jest tak naprawdę bardzo interesująca? Bo to są osoby, które dopiero co wchodzą na rynek pracy i wbrew pozorom okazuje się, że nie tak aktywnie czy nie tak chętnie chciałyby pracować wyłącznie zdalnie, bo tylko 63% z nich powiedziało w badaniu przeprowadzonym przez portal Tallo, że zaakceptowałoby pracę, gdzie pierwotnie czy podstawowym sposobem pracy będzie praca zdalna. Ale wyniki, o których dzisiaj chciałbym powiedzieć, to tak: 74% respondentów, czyli ludzi z pokolenia Z, powiedziało, że cenią nieformalne rozmowy, nieformalny networking, który odbywa się w biurze. 75% mówi, że chciałoby przychodzić regularnie do tego biura co tydzień czy co 2 tygodnie. Tylko 3% spośród badanych nie chciałoby właściwie, czy nie potrzebuje właściwie żadnych spotkań twarzą w twarz. Natomiast warto zwrócić uwagę, że bliskość do biura wcale nie jest najważniejszym elementem, bo 66% z nich powiedziało, że wolałoby mieszkać blisko biura, żeby mogli się spotykać z tymi ludźmi, ale 82% z tych badanych powiedziało, że chętnie by przeprowadziło się do innej lokalizacji niż biuro, a 89% jest chętnych do tego, żeby podróżować do biura, jeżeli to oczywiście będzie już bezpieczne. Także warto zwrócić uwagę na to, w jaki sposób komunikujemy się z pokoleniem Z, ponieważ te osoby trafiają coraz częściej na rekrutację. Dzięki serdeczne, do zobaczenia i usłyszenia jutro. Na razie.